O, idę przyszedł.
To było, jak coś to to było, o, idę.
O, Inder.
Iza do środka, dawaj Iza do środka. Iza do środka.
Ja
Dajcie Izę do środka.
Jeszcze Iskę tu dawajcie, Iskę tu dawajcie.
O tam to miał
Dwie Izabele na środku. Dwie Iski na środku i jazda.
No i mamy
No i mamy dobry materiał.
Klatkę, no.
I się nagrał.
Klatkę mamy.
A teraz wyjść spróbuj, no czy tak akceptuj.
No, nie wyjdzie.
Jaki to jest samiec?
W tym, ej, w tym autobusie jest chyba w opór miejsca. Weź wysiądź i zobacz, czy się może.
No właśnie, może już zdecydowane, bo teraz respi nas przy jed w jednym miejscu. Albo
Oj, koniec.
To nieźle.
W opór.
Garcia, dawaj, Garcia, Garcia.
Turbi, zrób T P.
Dwóch już na Garcia jest.
Nie rób T P, to dojdziecie sobie.
Nie, T P M A nie. Ale dawaj, jedziemy.
Blisko mamy, co wy się tam lecie?
Tak.
O kurwa.
Głupi idioto.
Głupi.
Głupi.
Dawaj, dawaj, szybko, bo zaraz...
Mam spróbę, proszę szukać.
Łapy! Ręce! Ręce!
Gleba!
Ręce!
Gleba, gleba.
Gleba!
Ręce!
Gleba, nas jest więcej, gleba.
dwanaście, ej, policja, ej, bo mnie zabije, ej, bo mnie zabije.
Poddaj się.
Bo mnie zabije, ej.
Gleba wszyscy.
Już, już Mam go.
Ucieka, ucieka.
Ucieka jeden.
To zakładnik,
Jeden z trzydziestu.
Mam go, mam go.
Też zrobił napad, gonimy go.
What is love, love, baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love, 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 baby, don't hurt me, don't hurt me no more, no more. Dum, dum, oh, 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 hey, yeah.
Jeszcze Polska <laughs> istniała, kiedy żyjemy, to nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Już.
Dobra, idźcie.
Dokładnie.
Właśnie to jest, kurwa tyle tych łysych w celi. Ona powinna być łysa tutaj, kurwa.
Tak, kurwa, co jeszcze? Nie dość, że dałeś mi wyprasowanego skina, to jeszcze łysa mam być, nie?
No, na chemioterapię zapisujemy.
Patrz, patrz jak to też się ludzie, wszystkie kurwy murzyny jebane, wszystko murzyny. I nagle jakaś biała babka.
A ja chcę mieć screena, jak stoimy wokół niej.
Dobra kurwa, odbierać wypłatę.
Tylko Biedro! Co się dzieje? Kurczaki nie! Mocy! Ej, policja! Policja!
To jest podwaje, wysiadaj z pojazdu! Wysiadaj z pojazdu, raz!
My jesteśmy chłopcy z Losa.
Z Los Santos, cała
My jesteśmy Polska, o...
Czekaj chwilę, nie, nie, pojebałeś teksty.
My jesteśmy
Pojebałeś teksty. Z Los Santos, cała wyspa o U nas zawsze jest
Cała to o nas wie. To zawsze jest kultura.
Chociaż mówią,
Chociaż mówią o nas źle.
Kurwa.